Gdybyś mógł powiedzieć w ogóle, czym jest KRAV MAGA? Ona jest sztuką samoobrony, ona jest sportem.
Mhm. W brazylijskim jiu-jitsu no to nikt lepiej się nie porusza w parterze, jak właśnie zawodnicy brazylijskiego jiu-jitsu. Oni ten parter znają na wskroś. Nikt cię nie rzuci lepiej niż judoka, ponieważ on ten rzut trenuje może 10 razy w tygodniu, prawda? Ten jeden rzut, ciągle rzuca, rzuca, łapie, rzuca. Nikt nie uderzy cię mocniej niż bokser, ponieważ bokser całe dnie trenuje ten prawy cios prosty na przykład. Nikt nie zrobi lepszego łokcia niż z Muay Thai, nikt lepiej nie kopnie niż z kickboxingu, więc czerpiemy od nich te techniki, te najlepsze, i jednocześnie dokładamy nasze elementy, nasze znaki rozpoznawcze, czyli właśnie obrona przed nożem, przed pałką, przed pistoletem, obrona przed wieloma agresorami, która jest niezwykle trudna, ochrona osób trzecich, czyli twojego wujka, kolegi, twojej mamy, z twojego dziecka. I to wszystko układamy w jeden wielki system.